Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na materiał, w którym omówimy sobie jedną z najbardziej obiecujących gier RPG akcji typu Soulslike, mianowicie enotria The Last Song. Także jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są mile widziane, życzę wam miłego oglądania. Moi drodzy, na samym początku troszkę takiego wprowadzenia, mianowicie enotria The Last Song jest to gra RPG akcji typu Soulslike, która ma przyciągnąć uwagę fanów dynamicznych, taktycznych walk oraz bogatych fabularnie światów. Gra stawia na unikalne połączenie mrocznego fantasy z mitologią włoską, co w mojej opinii samo w sobie jest rzadkością w świecie gier. A co ciekawe, twórcy, czyli firma Jyamma Games, przenoszą nas do krainy Enotria, gdzie każdy wybór ma swoje konsekwencje, a świat reagować będzie na nasze decyzje. Jeżeli chodzi o datę premiery, to na chwilę obecną enotria The Last Song zadebiutowała 16 września na PC oraz 19 września na konsolę PlayStation 5. Jeżeli chodzi o kwestię gameplayu czy też mechaniki samej gry, to enotria The Last Song czerpie inspirację z klasycznych gier RPG, ale dodaje do tego swoje unikalne kwestie. Gra opiera się na dynamicznej walce, która stawia na taktyczne podejście. Każde starcie wymaga od gracza przemyślanych ruchów, podobnie jak w grach właśnie typu Soulslike, więc musimy dobrze rozważać, kiedy zaatakować, a kiedy skupić się na defensywie. Ważnym elementem, tak jak to przystało na gatunki Souls-like'a, jest system kontrataków oraz manipulacja otoczeniem. I tutaj gra pozwala nam na wykorzystywanie środowiska do przewagi nad przeciwnikami. Na przykład możemy zniszczyć elementy otoczenia, aby zadać obrażenia wrogom, albo użyć pułapek, które znacząco zmieniają dynamikę starcia. Równie istotnym aspektem jest rozwój postaci. Enotria oferuje głębokie drzewko umiejętności, które pozwala na dostosowanie bohatera do naszego stylu gry. Także możemy rozwijać zarówno zdolności magiczne, jak i umiejętności walki wręcz, co zapewnia wiele opcji taktycznych. I z tego, co twórcy pokazali już nam, możemy spodziewać się także szerokiego wachlarza broni oraz pancerzy, które możemy modyfikować oraz ulepszać. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, a one również zasługują tutaj na uwagę, to gra działa na silniku Unreal Engine 5, co gwarantuje wysoką jakość grafiki i niezwykłe szczegółowe środowisko. Krajobrazy w Enotria są inspirowane włoską naturą, więc zobaczymy na pewno malownicze wioski, rozległe pola winorośli oraz monumentalne góry. Twórcy szczególnie podkreślają, że gra stawia na realistyczne oświetlenie i dynamiczne efekty pogodowe, które mają mieć znaczący wpływ na rozgrywkę. Jeżeli chodzi o animację postaci, no to tutaj na pewno możemy spodziewać się płynnych i szczegółowych ruchów, jeżeli chodzi o walkę, jak i eksplorację, tak jak to przystało na gatunki RPG czy też Souls-like'a.
Co więcej, twórcy zapowiadają, że gra działać będzie w 4K z 60 klatkami na sekundę na konsolach nowej generacji i to z pewnością podniesie tą jakość rozgrywki, szczególnie podczas intensywnych walk z bossami, no bo też w mojej opinii, jak przystało na gatunki nie tyle co RPG, bardziej Souls-like'ów, no to ja nie wyobrażam sobie na PlayStation 5 grać w 30 FPS-ach w Souls-like'a, no bo to byłoby dla mnie katorgą, naprawdę. To już wolałbym przesiąść się na PC-ta i zbliżyć się chociaż do tych 60 klatek, nawet gdybym nie miał dość mocnego komputera, no bo wiecie, jakby ta gra jest na tyle dynamiczna, ta walka ma być na tyle szybka, że jednak te 60 klatek to jest takie must have. Jako ciekawostkę można tutaj też dodać, może to trochę odbiega od tych kwestii technicznych, no ale bardziej to taka, wiecie, wrzutka ode mnie, że gra czerpie ogromną inspirację z włoskiej mitologii i postacie, które spotkamy w grze oraz potwory, z którymi będziemy walczyć, są wzorowane na włoskich legendach. I to ma być tak naprawdę pierwszy tytuł, który aż tak głęboko zanurza się w tą, no trzeba przyznać, mało znaną kulturę, co sprawia, że ten świat Enotria będzie naprawdę wyjątkowy. Kolejną ciekawostką jest to, że twórcy wprowadzili do gry mechanikę pieśni. I tutaj nasz bohater będzie mógł dzięki temu używać magicznych pieśni, które wpływają na otoczenie, pozwalając na manipulację elementami świata, a także na rozwiązywanie zagadek. I ta niby unikalna mechanika ma dodać głębi całej rozgrywce, przynajmniej tak zapowiadają deweloperzy, że pieśni odgrywają kluczową rolę w fabule. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne czy też warianty zakupowe, no to tak, standardowa edycja enotria The Last Song ma kosztować 229 zł i to mówię akurat w przypadku PlayStation 5. I w tej wersji znajdziemy podstawową grę bez żadnych dodatkowych bonusów. Dla bardziej wymagających graczy dostępna będzie także edycja Deluxe w cenie około 250 zł i mówię to znowu w przypadku wersji na PlayStation 5. I ta wersja zawierać będzie dodatkowe elementy kosmetyczne dla postaci, unikalne bronie, cyfrowy artbook oraz dodatkowo będzie dostępny 72-godzinny wczesny dostęp do samej gry. Więc to jest też dosyć ciekawe, bo tak naprawdę kilka dni wcześniej możemy już zagrać w przypadku PlayStation 5. Moi drodzy, podsumowując, enotria The Last Song to z pewnością jeden z najbardziej oczekiwanych RPG-ów czy też Souls-like'ów, jakie zobaczymy w najbliższym czasie. Na pewno gra będzie miała swoją unikalną fabułę, opartą na włoskiej mitologii, dynamiczną mechanikę walki i piękną oprawę graficzną. I przy tym wszystkim gra będzie miała ogromny potencjał, by stać się naprawdę hitem. No pytanie, czy to wszystko spełni oczekiwania graczy. No bo tak, mamy świetną oprawę graficzną za sprawą Unreal Engine 5, który na pewno zapewni szczegółowe krajobrazy i realistyczne animacje.
Mamy dynamiczny system walki. Także wiecie, te taktyczne starcia będą wymagać przemyślanych decyzji z systemem kontrataków i wykorzystaniem otoczenia, no czyli typowy Souls. Do tego dochodzi unikalna fabuła, która zanurzyć ma nas w świecie inspirowanym włoską mitologią. Jeżeli chodzi w ogóle o ten tytuł, to powiem wam, że ja tutaj odczuwam takie delikatne powiązanie do Black Myth Wukonga. No bo de facto jest to bardzo podobna gra, też swego rodzaju liniowa, z tym, że tam mamy mitologię chińską, tu mamy mitologię włoską, także jestem ciekawy, jak to finalnie wyjdzie. No i co, na koniec mamy ten rozwój postaci, tak, czyli głębokie drzewko umiejętności, które na pewno pozwoli nam dostosować naszego bohatera do preferowanego stylu gry. No ale to, co właśnie wspomniałem wcześniej, ta ograniczona eksploracja, na pewno niektóre lokacje są w mojej opinii bardzo liniowe, co może ograniczać właśnie takie, wiecie, poczucie swobody, coś na podobę wspomnianego wcześniej Black Myth Wukonga. Także to na pewno będzie minusem, ale zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie. I dodatkowo obawiam się, że wystąpią problemy techniczne związane ze spadkami klatek na konsolach nowej generacji, co na pewno też wpłynie na płynność samej rozgrywki. Ten problem tak naprawdę pojawia się w każdej grze, dosłownie. Jedynie tutaj pytanie, jak szybko poprawią to twórcy po premierze, jakąkolwiek aktualizacją, no chyba że takowych problemów nie będzie. To byłoby naprawdę fajnie, <laughs> ale wolę zaskoczyć się pozytywnie, aniżeli negatywnie. Także moi drodzy, jeżeli jesteście fanami gier typu Soulslike, dynamicznej walki oraz unikalnych światów opartych na mitologii, no to Enotria The Last Song z pewnością jest warta uwagi. Gra oferuje bogate doświadczenia fabularne, taktyczną rozgrywkę, ale z kolei gracze, którzy szukają bardziej przystępnej gry, mogą się zmagać z wysokim poziomem trudności i liniowością w niektórych lokacjach. Także moi drodzy, dajcie znać, co wy o tej grze sądzicie. Jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są mile widziane. No i co? Trzymajcie się, do następnego.